Historie Dzikiego Zachodu. Siedzący byk, szalony koń. Paha Sapa jest moim krajem i kocham go. Ktokolwiek go dotknie, usłyszy dźwięk tego karabinu. Pieśń Dakotów. Paha Sapa, majestatyczny masyw Czarnych Wzgórz, święte miejsce Dakotów. Na granicy Wyoming i Dakoty. Żaden biały człowiek nie może osiedlać się na tym terytorium ani przekraczać jego granicy bez zgody Indian. 1868 rok. Na mocy traktatu zawartego w Fort Laramie pomiędzy Dakotami i Szejenami a rządem USA, Stany Zjednoczone opuszczają region Czarnych Wzgórz. Tak kończy się wojna o kraj rzeki Powder. Konflikt wybuchł 2 lata wcześniej wraz z budową linii kolejowej. Żelazny koń wystraszy bizony z prerii, nie będziemy już mogli polować. Autorytet Czerwonej Chmury, wodza Oglala Dakotów, jest uznawany przez wszystkich. Powiem białym, mam dwie góry w moim kraju, Czarne Wzgórza i Big Horn. Czcigodny ojciec nie może tam budować dróg. Po przeciwnej stronie generał Connor. Rozkaz jest prosty: atakować i zabijać wszystkich Indian powyżej 12 roku. Ale Dakotowie reagują błyskawicznie rajdami, które demoralizują amerykańskie oddziały. Wśród wodzów indiańskich jest jeden, którego szanuje każdy wojownik, siedzący byk, dowódca Hunkpapa Dakotów. Wypędzimy białych z ziemi bizona. Szaman porozumiewa się z wielkim duchem. Wakantanka, chroń moich ludzi! Groźniejszy jest szalony koń, Dakota z klanu Oglala. Nie ma sobie równych, aby zwabić żołnierzy w zasadzkę. Jesteś sprytny, szalony koniu, lecz czy zdołasz wyciągnąć wodza białych Carringtona z fortu Kearny? Pewnego ranka w sierpniu 1866 roku szalony koń próbuje wywabić żołnierzy z fortu Kearny. Bez skutku. Biali ukrywają się jak borsuki. Wreszcie 6 grudnia oddział dowodzony przez porucznika Blinghama opuszcza fort. Dość zniewag, tym razem nie odpuszczę. Powers!
Wokół niebieskich kurtek zamyka się pułapka. Szalony koń ucieka, machając czerwonym kocem. Porucznik Brigham i sierżant Bowers zostają zabici w zasadzce. Wielki duch natchnie szalonego konia. Około 3 mil od fortu Kearny czerwona chmura ma 2000 wojowników Dakota, Cheyenne'ów i Arapaho. Z 10 wojownikami szalony koń zwabi żołnierzy do Peno Creek, gdzie będziemy czekać. 21 grudnia 1866 roku szalony koń jest ścigany przez oddział kapitana Petermana. Mamy 80 ludzi, naprzód, nie będą z nas drwić. Szalony koń kieruje swoich prześladowców w dolinę Peno Creek. Oddział armii amerykańskiej wpada w zasadzkę. Żołnierze chronią się na wzgórzu. Fetterman i jego ludzie walczą do końca. Nikt nie ocalał. Amerykanie nadali tej bitwie nazwę Masakra Fettermana. Indianie nazwali bitwą 100 zabitych. Wodzowie indiańscy jednoczą się, by bronić swoje terytoria łowieckie nad rzeką Powder. Cętkowany ogon. Przestańcie budować drogi, a my znów będziemy mogli polować. Ta ziemia należy do Dakotów i Cheyenne'ów. Czerwona chmura. Kiedy żołnierze opuszczą forty, pojadę do Laramie, aby pertraktować. Siedzący byk. Jeśli biali spróbują zająć święte wzgórza, będę z nimi walczył. I szalony koń. Nikt nie ma prawa sprzedawać ziemi, która należy do nas. Dakotom proponuje się nowe terytorium. Siedzący byk i szalony koń odmawiają. W obliczu oporu Indian rząd amerykański opuszcza kraj rzeki Powder. Fort Smith zostaje porzucony. Mam nadzieję, że nigdy tu nie wrócę. Potem Fort Kearny i Fort Reno zostały spalone przez Indian. 6 listopada 1868 roku Czerwona Chmura przybywa do Fort Laramie, aby negocjować z generałem Shermanem. Stany Zjednoczone uznają Czarne Wzgórza za wieczną własność Dakotów i Cheyenne'ów. Siedzący byk i szalony koń odmówili wzięcia udziału w tym spotkaniu. Chciałbym uwierzyć słowu białych. Pewnego dnia biali złamią ten traktat. 6 miesięcy później, 10 maja 1869 roku, linie kolejowe Union Pacific i Central Pacific połączyły się. Zaczyna się epicka kolej na zachodzie. Od tego dnia na ziemię Indian Równin przybywa chciwość i śmierć. Organizowane są polowania na bizony. Wszyscy razem! Ognia!
Garbarnie na wschodzie oferują $3 za skórę. Między 1870 a 1874 rokiem zginęło około 10 milionów bizonów. Wakantanka, tańczymy dla ciebie, pomóż nam! Przegoń białych ludzi, przywróć bizony! Kiedy biały człowiek wchodzi do mojego kraju, zostawia ślad krwi. Do słów Czerwonej Chmury odzwierciedla to straszne zdanie generała Sheridana. Jedynymi dobrymi Indianami, których widziałem, to martwi Indianie. Wkrótce nowa katastrofa spada na Indian. Odkryto złoto na terenie Czarnych Wzgórz. Złoto! Fortuna się do nas uśmiecha! Ale Dakotowie nie zapomnieli o traktacie Fort Laramie. Biały człowiek nie może przebywać w Pahasapa. Żółty metal sprawia, że są szaleni. Pozwól im umrzeć z ich szaleństwem. Przekonani o swoim prawie do ziemi, Indianie zniechęcają poszukiwaczy złota. Lipiec 1874 roku. Siódmy Pułk Kawalerii dowodzony przez pułkownika Custera zostaje wysłany na teren Czarnych Wzgórz. Góry pełne bryłek złota. To nowe Eldorado, panie Kellogg. Kellogg jest dziennikarzem. Custer, żądny chwały, chce być na pierwszych stronach gazet. Pułkowniku, wysyłam wiadomość do New York Herald. Celny strzał. Cała prasa podziwia odkrycie Custera. Nasza misja nie będzie bezużyteczna, ale ta ziemia to terytorium Dakotów. Nie licząc się z prawem plemion, setki poszukiwaczy pędzi po złoto w Czarnych Wzgórz. Custer mówi, że złoto można znaleźć 2 cale pod ziemią. W Waszyngtonie prezydent Grant postanawia kupić Czarne Wzgórza. Musimy tylko podać powód zakupu. Wodzowie plemion zostali wezwani na rozmowy, ale siedzący byk ignoruje zaproszenie. Nie pójdę, nie oddam najmniejszej części mego kraju, nawet garstki ziemi. Nie ma innego wyjścia, jak ponownie chwycić za broń. Szalony koń również nie zgadza się na żaden kompromis. Nikt nie ma prawa sprzedawać ziemi, która należy do nas wszystkich. Biali złamali traktat z Laramie. Poszukiwacze złota wkraczają w święte góry, w których spoczywają nasi przodkowie.
Szalony koń udaje się do Czarnych Wzgórz i wzywa Wielkiego Ducha. Wojna jest nieunikniona. Widzę setki zmarłych. Wakantanka, chroń swoich synów na prerii. Pahasapa to mój kraj i kocham go. Każdy, kto go dotknie, usłyszy dźwięk tego karabinu. Amerykańska opinia publiczna coraz bardziej jest nieprzychylna Dakotom. Czerwonoskórzy rozumieją tylko język nienawiści. Musimy wysłać przeciwko nim armię. Dzicy muszą zostać pokonani, stanowią zagrożenie dla białych. Zabijmy wszystkich wrogich Indian. Generał Sheridan powiedział, dobry Indianin to martwy Indianin. Większość wodzów Dakotów i Cheyenne'ów odrzuciła ultimatum białych. Wojna wybuchła ponownie. 17 marca 1876 roku siły generała Crooka zaatakowały obóz Cheyenne'ów nad Little Powder. Rozgońcie konie! Potem żołnierze podpalili tipi. Tego samego wieczoru szalony koń odzyskuje znaczną część stada. Siedzący byk wita uchodźców z plemienia Cheyenne'ów, którzy powiększają szeregi jego wojowników. Biali chcą wojny? Dobrze, dostaną ją. 17 czerwca szalony koń z 1000 wojowników Oglala i Cheyenne'ów atakuje kolumnę generała Crooka nad Rosebud Creek. Walki trwają całą noc. Rano kolumna niebieskich kurtek zawraca. Trzy gwiazdki ma ciernie w pośladkach. Siedzący byk zebrał przywódców plemiennych na ceremonię tańca słońca. Miałem sen. Wakantanka powiedział mi, że stoczymy wielką bitwę w pobliżu rzeki Big Horn. 4000 wojowników pobudzonych wizją siedzącego byka rozbiło obóz w dolinie rzeki. 24 czerwca 1876 roku indiańscy wodzowie gromadzą się wokół siedzącego byka i szalonego konia. Gal, deszcz w twarz, dwa księżyce, mały wilk. Zwiadowcy ostrzegają. Niebieskie kurtki zbliżają się do Doliny Rosebud. Custer rozdziela swoje siły. Majorze Reno, przekroczysz rzekę w górze biegu. Ja przejdę w dole. Następnego dnia Custer odkrywa obóz Dakotów, ale jeden z jego indiańskich zwiadowców, Czerwony Nóż, ostrzega go. Generale, zrezygnuj! Jest tam więcej Indian niż kiedykolwiek widziałeś. Wręcz przeciwnie, tutaj jest szansa dla mnie. Największe spotkanie czerwonoskórych na kontynencie.
Po przejściu brodu major Reno natyka się na setki Indian. Są wszędzie! Walka będzie straszna! Ludzie majora Reno są atakowani ze wszystkich stron. Długo nie utrzymamy naszej pozycji. Szalony koń jest wszędzie. Zagrzewa wojowników Oglala do walki. Na wzgórzu, z dala od walk, siedzący byk modli się. Wakantanka, nasza sprawa jest słuszna. Chroń nas! W dole rzeki żołnierze Custera również znajdują się w złej sytuacji. Na lewej flance wojownicy Galla, wodza Hunkpapa Dakotów, podczas gdy szalony koń i chmara Indian atakuje od czoła. Taktyka Dakotów jest skuteczna. 5 kompanii Custera zostaje okrążonych. Zmienili metodę walki! Zabójca orła powiedział. Nasz atak szedł jak huragan. Zaatakowaliśmy jak rój wściekłych pszczół wychodzących z ula. Custer próbuje wyrwać się z pułapki. Walka toczy się na noże. Jego ludzie padają jeden po drugim. Nie wyjdziemy żywi z tego piekła! Siódmy pułk kawalerii zostaje rozbity. Dla Custera to koniec. Żołnierze rzucają broń. Litości! Poddajemy się! W południe. Tam wszyscy są martwi. Ciało generała Custera i jego 212 żołnierzy pokrywa wzgórze nad Little Big Horn. Niedaleko stąd mocno okopany major Reno wciąż się broni. Inne niebieskie kurtki umrą przed zachodem słońca. Następnego dnia przybywają posiłki. Indianie przerywają walkę i się wycofują. Pomimo zwycięstwa nad Little Big Horn, dni Dakotów i Szejenów są policzone. Siedzący byk postanawia szukać schronienia w Kanadzie. Pójdziemy razem w górę rzeki, tam każde plemię odzyska swoją wolność. Rząd w Waszyngtonie przekazuje generałowi Shermanowi pełne uprawnienia do przywrócenia porządku. W listopadzie wojska Szejenów wodza Tępego Noża zostaje zniszczona. Pozostaje najtrudniejsze – pokonać szalonego konia. Tropiony przez wojsko szalony koń chroni się w Wilczych Górach. Zima będzie ciężka, gęsi wcześniej odleciały. Zimno i głód dziesiątkuje jego oddział. W styczniu 1877 roku pułkownik Miles atakuje Indian w ich kryjówce. Ci, którzy się nie boją, niech podążają za mną. Wojownicy Dakotów odpierają atak.
Nie mam już więcej kul, szalony koniu. Pułkownik Miles się wycofuje. Szalony koń traci nadzieję. Wszyscy jego towarzysze porzucili ścieżkę wojny. Nie wierzę w obietnicę białego ojca. Szalony koń się myli, musi pertraktować z bladymi twarzami. 6 maja 1877 roku Fort Robinson. 1500 wojowników, kobiet i dzieci poddaje się. Głód i nędza zwyciężyły nas. Szalony koń uciekł. 3 miesiące później chce dołączyć do cętkowanego ogona, który schronił się na północy. Ale zostaje schwytany i odprowadzony do Fortu Robinson pod eskortą. Wściekły z gniewu, szalony koń próbuje się uwolnić. Nie zamykamy konia z prerii w klatce! Wódz Dakotów otrzymuje cios bagnetem w brzuch. Umiera kilka godzin później. Tymczasem siedzący byk uciekł do Kanady. W październiku 1877 roku generał Terry próbuje przekonać go, aby powrócił do rezerwatu Dakotów. Będziesz żył w pokoju w rezerwacie Standing Rock z pozostałymi Hunkpapa. 20 lipca 1881 roku Fort Buford. Załamany poddaje się władzom amerykańskim. Ta ziemia znów należy do mnie. Nigdy jej nie sprzedałem, nigdy nikomu jej nie dałem. Siedzący byk żył jeszcze 9 lat w Standing Rock. Ale stary wódz jest podejrzany o podburzanie do kolejnego buntu. 15 grudnia 1890 roku 43 mężczyzn z indyjskiej policji przybyło, aby go aresztować. Jego wojownicy próbują się przeciwstawić. Wybucha strzelanina. Siedzący byk pada śmiertelnie ranny. Kończą się sny Dakotów o wolności. W amerykańskim świecie nie ma miejsca dla wojowników prerii.